Super dwa, jakieś śmieci, nie wiadomo co. Tu mój pakiecik Bratz, już go nie mam, ale właśnie dostałam tą sukienkę od tej osoby, więc tutaj ogólnie animacje, coś się ścięło, super. No, głównie animacje. Jakieś szmaciaki. O, na przykład te rzeczy mam od tej baby, widzicie? Proszę bardzo. O, proszę bardzo. Od tej osoby dostałam, od tej osoby dostałam. Ja się nie boję pokazać. Proszę bardzo, ja mogę sobie poklikać. I to jest od tej osoby. Ja tu wcale y, nic nie montowałam, bo montować nie umiem, ani nie umiem robić w Photoshopie, więc wstydź się tak oczerniać. Nie wiem, czy chora jesteś na to, czy co. I to jest taka jedna osoba, co mamy z niej bekę, bo ona pod każdym filmem tej oto baby pisze, że ją każdy oszukał, choć ja w ogóle ją nie znam. Właśnie, proszę przeczytaj sobie to jeszcze raz i pomyśl, co by ci się stało. Proszę to sobie przeczytać, proszę to sobie przeczytać i się zastanów nad swoim zachowaniem. Podobno ma ta osoba w piątek dać jakieś dowody, nie wiem nawet na co, na jej usprawiedliwienie, że ja ją niby oszukałam. Pewnie będzie piękny Photoshop, czy jak to się tam mówi, nie wiem. Ja tu wam pokazałam, że dostałam od tej osoby, tak jak mówiłam, tą sukienkę. Klik, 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 klik. I co? I jest. Ja klikam, a nie robię screena. I jeśli nie chcesz mieć konsekwencji, to proszę usunąć te niemiłe multiki i przestać robić takie niemiłe rzeczy i psuć ludziom życie. Bo jak to widzę, to nie tylko mi psujesz życie, tylko innym laskom też. Więc się wstydź.